Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej lekcji. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o reakcjach w chemii organicznej. Jest takie podsumowanie tego, z czym możemy się spotkać właśnie w chemii organicznej, jeśli chodzi o różne reakcje. Tak więc zacznijmy. Mamy różne typy reakcji. Mamy reakcję addycji. To jest reakcja taka syntezy, czyli z dwóch związków powstaje jeden. A plus B daje nam AB. Mamy reakcję eliminacji, czyli z jednego związku powstają nam dwa różne, czyli to jest rozkład. Reakcję substytucji, czyli wymiany, czyli tak jak właśnie tutaj mam napisane, AB plus C daje nam AC plus B. Mamy reakcję polimeryzacji, to są specyficzne reakcje, w których dochodzi do dołączenia się związków w takie długie łańcuchy. A mamy reakcję kondensacji, która jest reakcją, można powiedzieć, addycji, która jest reakcją taką połączenia dwóch związków, w której dochodzi do powstania jeszcze związku ubocznego. I możemy te reakcje też podzielić ze względu na mechanizm reakcji. Mamy mechanizmy elektrofilowe, nukleofilowe oraz rodnikowe. I zacznijmy sobie od omawiania tych wszystkich typów reakcji. Zacznijmy od addycji i od addycji elektrofilowej. Tutaj przykładem takiej addycji elektrofilowej jest dołączenie się na przykład halogenowodoru, czyli chlorowodoru, do wiązania nienasyconego, wiązania pi w etenie. I tutaj powstaje nam chloroetan. Jaki jest mechanizm tej reakcji? Jak sama nazwa wskazuje, jest to reakcja elektrofilowa. Tak więc musimy mieć elektrofil, czyli związek, który potrzebuje właśnie elektronów. Czyli wiemy dobrze, że chlorowodór może się rozpaść na H+ oraz Cl- i tutaj H+ atakuje, można powiedzieć, tą parę elektronową, która jest pomiędzy atomami wodoru. Łączy się z jednym z tych atomów wodoru. No ale ten drugi atom wodoru nie ma, w tym momencie stracił ten jeden elektron, tak? Tak więc na nim pojawia się ładunek dodatni i przez to, że właśnie ma ten ładunek dodatni, to zareaguje on z Cl-, który powstał z tego HCl-u i ten Cl- dołączy się do tego właśnie karbokationu. I w ten sposób powstaje nam chloroetan. I przykładami takich reakcji to jest właśnie jak tutaj addycja halogenowodorów, halogenów, takich związków jak Cl2, Br2, F2, addycja wody do alkenów albo wody do alkinów. Tak, dochodzi tutaj o wiązanie pi, wiązanie wielokrotne. Dalej mamy eliminację. Tutaj mamy dwa takie przykłady reakcji. To jest eliminacja wody z alkoholi, tutaj w tym przypadku etanolu, w obecności tlenku glinu oraz wysokiej temperatury. Tutaj woda wychodzi z tego związku, no i powstaje nam wiązanie podwójne. Natomiast tutaj mamy reakcję chlorowca pochodnej alkanu, która reaguje z zasadą KOH. Ta reakcja zachodzi w alkoholu, tutaj akurat etanolu i podwyższonej temperatury i znowu powstaje nam wiązanie podwójne, odpowiednia sól oraz woda. Dalej mamy reakcję substytucji. Zaczniemy sobie od substytucji rodnikowej. Do tej reakcji potrzebujemy, żeby nam powstały rodniki. I tutaj takim przykładem jest właśnie reakcja substytucji alkanów wraz z fluorkami, na przykład chlorem, bromem, fluorem. Potrzebujemy do tej reakcji warunków, żeby powstały rodniki. I takimi warunkami jest obecność światła, kwanty światła, które pozwolą na to, żeby powstały nam te rodniki. No w tej reakcji to jest substytucja, tak? Czyli wymienia się atom wodoru na atom chloru, więc nam powstaje chloroetan i chlorowodór. I jak właśnie zachodzi ta reakcja? Mamy chlor, w który uderza kwant światła i przez to dochodzi do rozerwania tego wiązania i powstają nam dwa rodniki. Dwa rodniki chloru, czyli takie atomy chloru, które mają 7 elektronów, czyli mają jeden niesparowany elektron. I w tym momencie możemy to zapisać też w taki sposób, że nie pisać wszystkich wolnych par elektronowych, ponieważ pary elektronowe nas nie interesują, interesuje nas ten niesparowany elektron, ponieważ to on właśnie będzie odpowiedzialny za to, że będzie dochodziło do reakcji, ponieważ rodniki są bardzo reaktywne. I w tym momencie ten rodnik trafia na etan i zabiera atom wodoru z tego etanu i przez to powstaje chlorowodór. To właśnie teraz ten etan ma niesparowany elektron. Teraz powstał nam rodnik tego etanu. I ten rodnik może dalej przereagować z drugim rodnikiem chloru i wtedy, jako że jeden i drugi mają niesparowane elektrony, no to mogą wytworzyć wiązanie. I w ten sposób powstaje nam chloroetan. I to jest taka najprostsza sytuacja, w której do tego dochodzi. Ta reakcja rodnikowa jest bardzo chaotyczna. One łączą się ze sobą w sposób losowy. Jak będą większe związki, to będzie więcej różnych związków ubocznych. Tutaj mamy przedstawioną taką najprostszą sytuację. Ten związek oczywiście może dalej reagować z chlorem i dalej tworzyć kolejne dichloro, trichloropochodne itd., itd. Dalej mamy substytucję elektrofilową. I tutaj przykładem jest właśnie chlorowanie pierścienia aromatycznego w obecności chlorku glinu albo chlorku żelaza.
Tutaj ten chlor nam reaguje z tym pierścieniem i zabiera wodór z tego atomu węgla. Podstawia tutaj atom chloru, no a ten wodór się przyłącza do drugiego atomu chloru i powstaje nam chlorowodór. Jak zachodzi taka reakcja? Tutaj potrzebny jest katalizator właśnie, czyli ten chlorek glinu albo chlorek żelaza. Ten chlorek reaguje nam z chlorem, wytwarzając taki jon kompleksowy AlCl4- oraz Cl+. I ten Cl+, ponieważ właśnie jest to znowu substytucja elektrofilowa, czyli musi tak jakby się zacząć od związku, który potrzebuje właśnie elektronów, to właśnie ten Cl+ atakuje ten pierścień aromatyczny, łączy się z tym atomem węgla, natomiast ten ładunek zostaje nam na pierścieniu, no i w tym momencie dalej ten jon AlCl4- reaguje nam z tym dodatnio naładowanym pierścieniem, zabiera H+, można by powiedzieć. Ten H+ reaguje nam z tym właśnie jonem i nam się odtwarza AlCl3 i powstaje HCl. I przykładami takich reakcji to są właśnie reakcje na tym pierścieniu aromatycznym, takie jak halogenowanie, czyli to, co jest właśnie tutaj przedstawione, nitrowanie, sulfonowanie oraz alkilowanie pierścienia aromatycznego. Dalej mamy substytucję nukleofilową i tutaj przykładem jest akurat estryfikacja, czyli reakcja kwasu karboksylowego z alkoholem w środowisku kwasowym. Powstaje nam ester oraz woda. Reakcja zaczyna się od tego, że H+, ponieważ mamy właśnie środowisko kwasowe, reaguje nam z tym kwasem, powstaje nam taki karbokation i ten kation reaguje z parą elektronową z tlenu na metanolu. Dochodzi do powstania wiązania, no ale oczywiście ładunek plusowy zostaje, a więc żeby się pozbyć tego ładunku, to ten związek pozbywa się H3O+, czyli powstaje nam H2O i H+, czyli ten H+, który na początku nam tutaj zareagował, czyli H+ się odnawiają, czy można powiedzieć są katalizatorami tej reakcji. No i powstaje nam też ten nasz ester. I przykładami takich reakcji są właśnie estryfikacja, synteza alkoholi lub też amin z halogenków, czyli pochodnych fluorowcopochodnych węglowodorów. I zostały nam jeszcze dwie reakcje, które musimy omówić: polimeryzacja oraz kondensacja. Polimeryzacja to jest reakcja włączenia się ze sobą cząsteczek o małej masie, takich tak zwanych monomerów, w wyniku czego powstają cząsteczki o wielokrotnie większej masie. Tutaj mam taki związek, to jest tetrafluoroeten, z którego powstaje teflon, tak zwany. Tutaj to wiązanie podwójne, to wiązanie pi, można powiedzieć, ulega takiemu rozerwaniu. Ten elektron daje wiązanie do kolejnego atomu węgla z innej cząsteczki i tutaj z drugiej strony tak samo.
W odpowiednich warunkach właśnie dochodzi do powstania takiego polimeru. I to właśnie w taki sposób zapisujemy. Tutaj można powiedzieć, że nie ma żadnych innych reagentów, nie powstają żadne związki uboczne. Ten związek po prostu łączy się sam ze sobą i tworzy taki łańcuch. No i dalej mamy kondensację. I to jest reakcja połączenia się dwóch cząsteczek, w których tworzą one jedną większą cząsteczkę i dodatkowo powstaje jeszcze mniejsza cząsteczka, najczęściej jest to woda. I tutaj przykładami są właśnie estryfikacja, tak jak tam było, powstał nam ester oraz woda. I tak tutaj mamy zapisaną reakcję kondensacji cukrów. Tutaj widzę, to jest reakcja glukozy z fruktozą, powstaje nam sacharoza, powstaje nam woda. Łączy się poprzez te grupy i powstaje nam wiązanie O-glikozydowe. Podobnie też jak łączenie cukrów, tak samo łączenie aminokwasów, jest to reakcja kondensacji. I to by było tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o te reakcje w chemii organicznej, jeśli chodzi o ich mechanizmy. Najważniejsze sobie omówiliśmy. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!